Piszę te słowa w cieniu lodowej pustki Antarktydy, w nadziei, że ktoś zrozumie, co tu się wydarzyło. Ja nazywam się Mythrazan von Bohenwald i opiszę wam przerażające spotkanie z Ylidheem, sługami lodowego płomienia. Nim jednak opiszę wam wydarzenie, które miało miejsce dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przybliżę wam informacje, które udało mi się ustalić o tych przerażających istotach. Ylidheem to istoty, które wydają się być inkarnacjami mroźnej pustki. Ich postacie przypominają duchy, lecz nie są nimi w tradycyjnym sensie. Składają się z wirującego śniegu, który formuje sylwetki przypominające ludzkie kształty, jednakże o niepokojącej, nieregularnej strukturze. Ich cielesność jest półprzezroczysta, umożliwiająca przechodzenie przez najmniejsze szczeliny, lecz nie przez stałe bariery. Poruszają się w sposób płynny, aczkolwiek ich ruchy mają w sobie coś przerażającego, niczym taniec w zimowej zamieci. Nadejście Ylidheem zwiastowane jest przez charakterystyczny wiatr, przypominający zawodzący lament potępionych. To zwiastowanie jest zawsze poprzedzone gwałtownym spadkiem temperatury, a wokół otoczenia zapada grobowa cisza, którą zastępuje upiorny szept. W tej chwili otaczający mróz staje się niemal namacalny, a jego obecność wnika w każdą komórkę ciała, wywołując niepokój. Istnieje wiele teorii dotyczących pochodzenia Ylidheem. Niektórzy badacze sugerują, że są one duszami wyznawców dawnych wielkich przedwiecznych, którzy zostali zmienieni w tę dziwaczną formę. Inni twierdzą, że Ylidheem są bytami niezależnymi, których natura pozostaje nieznana. Ich motywacje są niejasne, ich cele również, ale ich obecność zawsze zwiastuje nieszczęście. Czasami działają jako posłańcy, innym razem pełnią rolę łowców. Ylidheem związane są z dwoma bytami: lodowatym płomieniem, znanym jako Afhumżah, oraz białym robakiem, czyli Rlim Shaikorth. Te imiona pojawiają się w tekstach starożytnych, zapomnianych cywilizacji, które zostały pogrzebane pod lodowymi pustkowiami. Nie wydaje się jednak, by Ylidheem miały jakikolwiek związek z Itakłą, kroczącym powietrze bogiem mrozu, co jedynie pogłębia tajemniczość ich pochodzenia.
Ylidheem nie zabijają w tradycyjny sposób. Ich ofiary nie padają martwe w sensie fizycznym. Zamiast tego ich dusze zostają odebrane, a ciała zamierają w bezruchu, stając się pustymi powłokami. Zatracenie duszy nie kończy ich istnienia, lecz wprowadza je w stan nieznanego koszmaru, którego nie można przerwać. To nie jest śmierć, lecz jedynie początek czegoś gorszego. Wiatr zawodzący jak dusze potępionych zapowiadał ich nadejście. Ylidheem, duchy mrozu, śnieżne demony. Na początku nie wiedziałem, czym są te wirujące kształty w zamieci, ale ich obecność przeszyła mnie lodowym strachem. Zatem, co wydarzyło się tego feralnego dnia? Nasza ekspedycja, licząca cztery osoby, miała dotrzeć do zapomnianych głębin lodowca, gdzie starożytne legendy mówiły o świątyni poświęconej Wielkim Przedwiecznym. Nie sądziłem, że te opowieści mogą zawierać ziarno prawdy. Jednak nocą, gdy temperatura spadła tak nisko, że powietrze zdawało się zamierać, zjawy zaczęły się ukazywać. Pierwsze zetknięcie z Ylidheem miało miejsce, gdy zamknąłem się w namiocie, szukając schronienia przed bezlitosnym chłodem. Zewsząd dochodziło zawodzenie, nie dźwięk, ale lament, który zdawał się wypełniać powietrze i moje myśli. Spojrzałem przez cienkie płótno, a na zewnątrz dostrzegłem ludzkie kształty złożone z wirującego śniegu, unoszące się w powietrzu, jakby poszukujące ofiary. Lukas, nasz kartograf, był pierwszym, który zginął. Słyszałem jego krzyki, gdy Ylidheem przenikały przez szczeliny w jego namiocie. To nie było fizyczne zabójstwo, raczej jakby jego dusza została wyrwana, pozostawiając jedynie zamarznięte ciało. Kiedy w końcu odważyłem się wejść do środka, jego oczy patrzyły na mnie pełne niewysłowionego terroru. Każdej nocy istoty wracały, coraz liczniejsze. Nasze schronienie stało się więzieniem. Nie mogliśmy ryzykować otwierania wejścia, ale mróz wdzierał się wszędzie. Drżałem nie tylko z zimna, ale i ze strachu. Ylidheem były na wpół niematerialne, a ich obecność przywodziła na myśl, że otaczają nas złowrogie siły nie do pokonania. Trzeciej nocy, gdy wiatr zawył głośniej niż kiedykolwiek wcześniej, ujrzałem ich cel. O świcie odkryłem, że śnieg wokół naszego obozu uformował dziwne wzory, spirale i symbole, które przypominały mi teksty o lodowatym płomieniu i białym robaku.
Czy Ylidheem były jedynie posłańcami? Jeśli tak, to kto je wysłał? A może to one same były panami tej lodowej krainy? Nie wiem, jak przeżyłem. Może to dlatego, że reszta mojego zespołu już zginęła, a Ylidheem zadowoliły się ich duszami. Może to dlatego, że znalazłem ukryte miejsce, które chroniło mnie przed ich zasięgiem, ale teraz wiem, że nie jestem bezpieczny. Ich obecność była zwiastunem czegoś większego, czegoś, co wciąż czeka pod lodem. Jeśli te zapiski kiedykolwiek dotrą do rąk innych badaczy, błagam, nie powtarzajcie moich błędów. Nie wkraczajcie na tereny, gdzie zimno nie jest tylko naturą, ale też narzędziem czegoś niewyobrażalnego. Lodowaci to nie tylko demony, to heraldowie zagłady.